Witaj. Cieszę się, że tu jestem. Cieszę się, że ty tu jesteś ze mną, że dajesz sobie, dajemy sobie czas na zatrzymanie. Tylko piętnaście minut na kontakt ze sobą, ze słowem, własnym wnętrzem, pokojem, w którym mogą zarezonować, objawić się w jakiś indywidualny sposób poetyckie słowa. Dzisiaj dwa wiersze. Pierwszy napisał poeta Zbigniew Jerzyna, drugi w dialogu jest mojego autorstwa. Zanim przejdziemy do poetyckich przekazów, ważne, aby znaleźć gdzieś ten swój harmonijny spokój wewnętrzny. Oczywiście tym pięknym narzędziem tutaj jest oddech. Po prostu. Wdech i wydech. Zajrzyj w siebie, w swoje serce. Poczuj, jak ono bije, jaki jest rytm twojego życia. Daj sobie ten czas na siebie, po prostu.
Nawet gdy ten dzień jest pochmurny, a może dzisiaj wszystko było nie tak, jak byś tego pragnęła, pragnął, zawsze można otworzyć się na nowy oddech, na wewnętrzny uśmiech i zobaczyć, poczuć, jak prowadzi nas to w nowe przestrzenie. Wdech i wydech. Spokojny, niespieszny. Może poprowadzi cię on do tego, czego nie widzisz w codziennym zabieganiu, pośpiechu, w działaniu pod presją czasu, presją obowiązków, przytłoczony mnogością zadań. Zobacz, poczuj, co się dzieje, gdy uważnie jesteś swoim oddechem. Jest on znany, naturalny, a jednak za każdym razem nowy. Poczuj, jak oddychasz i doświadczasz tego oddechu całym sobą. Taki niespodziewany podarunek dla siebie. Najprostszy, jaki możesz sobie ofiarować. Pomyśl, że nic teraz nie musisz, Nie ma niczego, za czym masz gonić. Nie ma żadnych spraw, dla których musisz znaleźć rozwiązanie, czy natychmiast coś zrealizować. Jest Twoja obecność. Jest spokój. Taki, który potrafisz sam w sobie odnaleźć. Taki, który potrafisz sama sobie wytworzyć. Zaraz wsłuchamy się w słowa poezji. Jak słuchać tego dialogu? Po prostu pozwalaj, aby słowa poezji kiełkowały w tobie, rozwijały się w twoje własne odczucia. Pozwól swobodnie przepływać obrazom, skojarzeniom, wspomnieniom. Pozostaw w sobie to, co poczujesz jako najbardziej żywe. Niech umocni się w tobie tylko to, co z tobą będzie rezonować. Resztę po prostu zostaw. I teraz dwa utwory poetyckie, które wybrałam na dzisiaj. Tworzę. Zbigniew Jerzyna.
Tworzę, więc jeszcze nadal życie we mnie trwa. Podnoszę głowę w jasność obróconą. Tworzę, zbudzony. Palcem wskazuję na świat. Słowo jak drogi kamień w pierścieniu poranka. To jest radość. Żyjątko, co rozsadza proch. Energie nowe we mnie zataczają niebo. Trwam od ziemi daleko, aż po gwiazd krwiobieg. Słowo jak drogi kamień w pierścieniu poranka. Słowo twórcze. Alicja Kuczyńska-Krata. Słowo we mnie rozkwita o poranku. Nieprzewidziane staje się rzeczywiste. Sen nabiera oznak życia. Z nocy nie zostaje nic, co przeczyć by mogło marzeniom sennym. Nadzieja odbija się jak słońce w lustrze dnia.
Piękno rodzi się wyrwane z kontekstu nocy. Bliższa mu odległa kraina snów niż nowe odsłony teatru życia, w którym chcę grać stare role. Słowo twórcze, za nim podążają nowe, stwarzają mnie życiodajne słowa, cenne jak każdy kolejny oddech dziecka, które kocha i niczego więcej nie pragnie. I tak dzisiaj w tym dwugłosie poetyckim wybrzmiały nam słowa. To, co ważne w tworzeniu, to, co dla poety najważniejsze, bo przecież słowami oddaje to, co czuje, co w nim jest żywe, co się odzywa głębokim głosem. Dwa wiersze o procesie tworzenia. Zobacz teraz, zajrzyj w siebie, co najmocniej tobie odzywa się po wysłuchaniu tych dwóch wierszy. Co cię poruszyło? Co w tobie zostaje? Może jedno słowo, może więcej. Co dzisiaj dla ciebie jest twórcze?
A w tym cyklu Żywa Poezja regularnie właśnie zapraszam Cię do zatrzymywania się pomiędzy światem złożonym z poetyckich słów, a życiem w świecie. Akurat dzisiaj te dwa wiersze dokładnie są o tym. Pozostań więc w kontakcie ze sobą, uważności i kontemplacji tego, co dzisiaj w Tobie zostaje. Do usłyszenia wkrótce.